Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału SeBa Gaming. Dzisiaj zbiorniki ciśnieniowe ze Szczecina do Rostock w Niemczech. Moi drodzy, krótka trasa. Sorki, że wczoraj odcinku nie było, ale tak się złożyło, że no wyszło parę innych spraw, które musiałem ogarnąć, no i niestety odcinka nie było. Jedziemy sobie tą renóweczką z, moi drodzy, takim pięknym ładunkiem. Oczywiście ze Szczecina do Rostock jest około stu dziewięćdziesięciu kilometrów, więc nie ma na co czekać. Gaz podłogę i ciśniemy. Bo jak mówią, czas to pieniądz. Klient najważniejszy, zlecenie trzeba wykonać, moi drodzy. Oczywiście nie obejdzie się bez jakichś tam ścinek, drobnych ścinek tych, ponieważ internet jak zwykle mi szaleje, więc no nic nie poradzę, muszę z tym jakoś żyć. A przez a kabla, przez całą chatę nie będę prowadził. No i sobie, moi drodzy, pociśniemy. Oczywiście też nie obejdzie się bez y, faili, w moim wykonaniu oczywiście. Więc ten odcinek nazwę y, Uwaga Pirat, bo sytuacja była niebezpieczna. No ale wiecie, to jest tylko gra. Można się pośmiać. W sobotę rano tym bardziej można się pośmiać. I co, moi drodzy? Dzisiaj sobota. Wielkimi krokami zbliża się, moi drodzy, coś, no co chyba wielu, wielu, ale to wielu kibiców czeka. Chyba już wiecie, wiecie, co mam na myśli, moi drodzy. Jeżeli nie wiecie, no to dzisiaj odbędzie się K S W pięćdziesiąt dziewięć, gdzie swoją walkę, moi drodzy, walkę wieczoru odbędzie Mariusz Pudzianowski z senegalskim bombardierem, moi drodzy. Yy, powiem tak, ciężko mi na tą chwilę powiedzieć, czy Pudzian wygra, przegra. Nie, nie można odbierać, że po prostu Senegalczyk też jest mocny, mimo że miał rok przerwy, wygrał jakieś tam zapasy w swojej, swojej, w swoim kraju. Ale no Pudzian też wraca do klatki po dłuższej, po dłu-, najdłuższej chyba przerwie w karierze, bo ostatnią, bo ostatnia jego walka była szesnaście miesięcy temu. Yy, I co? Różnica wagi między oba, oboma zawodnikami wynosi ponad trzydzieści kilo, a to wiecie, no wielu obstawia, że wielu obstawia, wiecie, że no Pudzian sobie tak łatwo nie poradzi z Senegalczykiem, aczkolwiek Bombardier, jeżeli chodzi o Senegalczyka, yy, ksywka Bombardier, no to powiem wam, yy, nie wzięła się znikąd. Ma po prostu chłopak parę w rękach i to można powiedzieć już gdzieś tam y, oczywiście potwierdził, y, potwierdził, tak, y, w swoich walkach, że po prostu dawał z tych rąk naprawdę wszystko. Takie nokauty szły, że po prostu no Pudzian też powinien się obawiać jego. Aczkolwiek aczkolwiek wiele osób, wiecie, daje, że Pudzian wygra. Jeżeli jeżeli do tego dojdzie, no to super, że Pudzian wygra, ale no obstawiam, że to nie będzie krótka walka. No Bombardier, te, ten Senegalczyk może też dużo, ale to dużo zaskoczyć Pudziana. Może ma mniejsze doświadczenie, aczkolwiek obo, obaj, obaj fajterzy, no mają za sobą jakieś tam przerwy, rok, parę, parę, Może nie walczyli tak długo w oktagonie, w, w tej formule M M A. No więc kto wie, kto wie, co się wydarzy. A my tutaj ciśniemy sto dziewiętnaście kilometrów jeszcze do celu. Sorry, że się rozgadałem o K S W, ale dzisiaj o godzinie chyba dwudziestej pierwsze walki się zaczynają, więc... No więc zobaczymy, jak to, moi drodzy, będzie. Ja oczywiście... Ja oczywiście kciuki trzymam za... Za... O Boże, chyba się nie zmieszczę. Sorry, autokar. No i mówiłem, faile w moim wykonaniu to coś pięknego. Oczywiście kciuki trzymam za Pudziana, ale no jak ja zobaczyłem tego Senegalczyka, no to <laughs> respekt za sam, za sam wygląd. No, tak. Gdy znajdujemy się na zakręcie, trzeba będzie wyprzedzać. Sorry, sorry, ale to nie są wyścigi. No ale wiecie, ładunek trzeba dowieść. To jest tylko gra. Trzeba się pośmiać, wiecie o co chodzi. Sobotni poranek, siódma pięćdziesiąt. Wiem, tam pokazuje piątek, ósma, ósma zero cztery, ale jest sobota, siódma pięćdziesiąt jeden. Więc trzeba cisnąć. Krzesać iskry. Tak? Krzesać iskry? No nie wiem. No sto jedenaście ta renóweczka wyciąga na takich sto jedenaście, bo wiecie, zakręty. Muszę sobie ten ogranicznik jednak włączyć. Aczkolwiek mi to tam nie przeszkadza, przynajmniej są ciekawsze odcinki. Jak gdzieś tam po płotach się rozbijam, roz-, rozjeżdżam w faunę and florę. No. Więc co, moi drodzy, ciśniemy. Odcinek oczywiście o godzinie chyba dziesiątej. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, program odmu- nie odmówi posłuszeństwa w sobotę, no to... No. No i co tu mamy? Przed nami policja, ciężarówka.
I zgadnijcie, co zrobię. Czy będziemy się wlóc za nimi? Jeżeli odpowiedziałeś tak, będziemy się wlóc za nimi, to jest zła odpowiedź. A jeżeli odpowiedziałeś nie, będziemy wyprzedzać na trzeciego, to miałeś, moi, moi drodzy, mieliście rację. Ciśniem, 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 policja niemiecka. Ciężarówka ich wyprzedza. A, to tylko ciężarówka, pewnie Polaczek sobie jedzie. No. Co mamy? Autokar, ciężaróweczkę, więc... Oczywiście, moi drodzy, tego się nie robi na zwykłych drogach, na prawdzi-, w realu. O Boże, chyba znowu nie zdążę. A, bo skrzyżowanie, dobra, to ciśniem. Nie róbcie tego, dzieci w domu, naprawdę nie róbcie. No i tutaj pewnie kierowcy ciężarnych krówek, ciężarówek powiedzą, what the fuck, co on zrobił? Przecież tak się nie jeździ. To jest symulator, a nie jakieś wyścigi. Każdy gra, każdy w tą grę gra po swojemu, moi drodzy. Pamiętajcie, ja się zatrzymuję na światłach. Mógłbym teraz sobie przelecieć przez te czerwone światło, ale nie. Realizm musi być. Więc jeżeli wam taki odcinek przypadnie do gustu, subskrybujcie, komentujcie and lajkujcie. I będziemy się widzieć pewnie w kolejnym jakimś super odcinku z... Nie wiem, czy to z tej gry, czy z innej, ale zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, moi drodzy. Więc to jest sobotni odcinek. W niedzielę może, nie wiem, dla fanów Hero Zero coś nagramy. Więc zobaczymy. Więc dzięki za oglądanie i do następnego. Hejka!